Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę majówka gwiazdkowata. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Majówka gwiazdkowata to roślina pochodząca z Ameryki Północnej, jest szeroko rozpowszechniona w lasach liściastych całego kontynentu. Wymaga stanowiska cienistego i gleby próchniczej, liściastej. Rozrasta się, tworząc gęsty podszyt pod drzewami i krzewami. Majówka gwiazdkowata to ciekawa roślina cieniolubna o liściach przypominających kokoryczkę i drobnych, gwiazdkowatych kwiatach zebranych po 10 w luźne grona. Pokrój raczej wyprostowany. Dorasta do pół metra wysokości. Okres kwitnienia przypada od maja do czerwca. W naszym klimacie jest całkowicie mrozoodporna. Rozrasta się podobnie jak konwalie za pomocą kłączy, ale nie są zbyt ekspansywne i zachowują kępową formę. Po kwitnieniu na roślinach zawiązują się najpierw zielone, a jesienią czerwone jagody. Majówka jest idealna na zagospodarowanie w ogrodzie w miejscach cienistych, pod drzewami. Jest rośliną niewymagającą dużego nakładu pracy.